Giełda Zwoleń, ulica Targowa pięćdziesiąt. W jakiej cenie?
A to są...
A, okej. W jakiej cenie?
No to gdzie daleko od Zwolenia?
Yy, okolice Niska?
To nie znam, nie znam. Tak, tam jeden na czarnym dziobie było. Jak
W jakiej cenie pawiki? W jakiej cenie pawiki? Jeszcze raz?
piętnaście złotych.
piętnaście, dobra, dziękuję. Co to jest za rasa?
Miniaturowe. To są kurki.
Bardzo ładne.
A, pompę? Ile? A ty masz kolorowe to.
To są mew? Raczej tak. Cena.
Stówka za tę parę.
Którego roku?
A tu zaliczyć chciałeś, jak kiełbasy się nie zje, to... Tutaj ma teraz.
Obydwa. Te gąsiory, samce.
Smacznego, pana nie nagrywam.
Te białe po sto dwadzieścia złotych. Tam y, te są...
Tamten drugi, nie?
Samica wszystko. I co ty byś chciał jeszcze kupić? Szenio? Co pan uważa?
Ile pan ceni? To pan to jest para? Czy?
Parka. Młoda para, obca dla siebie jest.
Ile pan za to?
A proszę pana osiem.
Jak to wygląda? W jakiej cenie?
osiemdziesiąt złotych.
Za sztukę czy za parę?
Sztukę. Para sto pięćdziesiąt.
Tak. No, bo te gołębie duże. No, samca.
W jakiej cenie kurki?
dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem. W zależności od wieku, od rasy.
I te najdroższe to jak to wiekowo?
Tamte najdroższe są te białe, to jest dwadzieścia dwa tygodnie sen.
Dziękuję. W jakiej cenie kaczuszki?
pięćdziesiąt.
Za sztukę, tak?
A te nimfy jeszcze zapytam, w jakiej cenie?
Białe po stu to siedemdziesiąt.
A ma pan może jakiś worek na
O, to jeszcze tutaj są.
Co nam potrzeba? A,
Nie, filmuję. Widzę, że pan gołębie na kilo sprzedaje. <laughs> Tak?
Wszystko, proszę pana. Wszystko sprzedaję.
W jakiej cenie? To jest ona czy on?
O, tam jest samiczka.
Para parzysta z jajkiem samica, rzucać pani kurwa czy to para.
O, ta para sto trzydzieści.
Myślałem może o tych kolorach.
Tu para sto trzydzieści, mogę ci oddać za tą parę.
O, boćka kupię.
No dawaj, czterysta ci daję.
To było ich tam dwadzieścia, to
Zawsze do ciebie przychodzą. Chociaż mi kurwa uciekają.
Tylko z tymi takimi starodawnymi świniami, różne tylko nie blachy, to miałem takie szersze jeszcze od blachy.
Mogę zapisać, jakby pan chciał, no to tam kiedyś zadzwonię.
W jakiej cenie?
sto pięćdziesiąt złotych za parę. Są samica, to są...
Co to za odmiana jest?
Szpak. Szpak.
Cenowo jak ona?
No, to nie ma co, no.
W jakiej cenie konik?
Dwa i pół tysiąca się ceni.
To nie to miało być?
Przewiozę. Powolutku tu między samochodami.
Siando, no już mamy dwadzieścia jajek, może siando.
Jaka to jest odmiana?
A nie wiem.
Hej, no i jak wam się podobał e, ten ryneczek, czy ta giełda, może tak to powinien nazwać, giełda w Zwoleniu? Pozwólcie, że podsumuję w kilku krokach. Czy się wyjazd udał? No nie udał się. Ja osobiście nic nie kupiłem, ale wiecie, to było tak przy okazji. Ja nie jechałem specjalnie do Zwolenia, tylko przy okazji. Powiem tak. Podsumowując tą giełdę. Giełda bardzo duża. Na plus giełdy bardzo duża. Myślę, że osoby, które hodują gołębie, odnajdą się tam jak w raju. Tam jest przeogromny wybór gołębi różnego typu. Troszkę kur, natomiast yy, jeśli chodzi o inne ptaki ozdobne, nawet papug nie było jakoś tak dużo, czy, czy bażantów to już w ogóle jak kot napłakał. Więc yy, to jest giełda bardziej pod kątem osób hodujących gołębie i jako taką mogę polecić. Natomiast porównując ją do Połańca, gdzie byłem tydzień temu, no Połaniec wygrywa ponownie. Dlaczego? Po pierwsze, dużym minusem giełdy jest brak parkingu. Drodzy widzowie, jak tam jedziecie, to naprawdę e, będziecie jeździć w kółko chyba dziesięć razy, zanim znajdziecie miejsce. Jest bardzo, bardzo trudno znaleźć miejsce. Nie ma, nie ma specjalnego parkingu wydzielonego, tylko parkuje się na bocznych uliczkach. Można wjechać e, samochodem za dziesięć złotych na teren targowiska, ale powiem wam, to jest moim zdaniem nieprzemyślany pomysł. Bo ja rozumiem, jak ktoś handluje czymś. No to dobrze, płaci dziesięć złotych, wjeżdża samochodem, no i handluje.
Ale tam doszło do takiego kuriozum, że wpuszczali wszystkich. Czy handlujesz, czy po prostu przyjechałeś samochodem, można za dziesięć złotych wjechać na teren giełdy. Doprowadziło to do tego, że w alejkach, w których normalnie przechadza się między sprzedającymi, stały samochody poblokowane, bo jeden za drugim powjeżdżały i nie mogły ani do przodu, ani do tyłu wyjechać. I nie wiem, ci widzowie chyba, ci widzowie, przepraszam, ci ludzie, którzy tam wjechali, chyba zostali, nie wiem, do, do dwunastej, do trzynastej, aż to się wszystko rozblokuje i wtedy będą mogli wyjechać. Słabe, szkoda. Szkoda, że, że organizatorzy tego nie dopilnowują. trzy złote jak wchodzicie na giełdę, dziesięć złotych jak wjeżdżacie. Natomiast mówię, nie powinno być wjazdu prywatnymi samochodami. Moim zdaniem, to jest oczywiście moje zdanie. Więc yy, wydaje mi się, że tu jest sprawa do dopracowania. No i drugi ten minus to jest yy, brak parkingu. To jest naprawdę bardzo duży minus. Wiecie, jak idziecie po jednego ptaszka niewielkiego, to okej. Jak nawet to auto macie dwa kilometry dalej, to się przejdziecie. Ale jak widziałem osoby, które, nie wiem, trzydzieści czterdzieści kur kupowały i z tymi worami tam do samochodu, słabo, no mega słabo. Więc organizatorzy giełdy w Zwoleniu, pomyślcie coś nad tym troszeczkę. To nie była tylko giełda typowo zwierzęca, to od razu mówię. Tam była, yy, był normalny ryneczek z warzywami. Były też, była też tak jakby giełda staroci. Tam już się nie zapuszczałem, bo dzisiaj trochę nie miałem czasu. Yy, więc to nie tylko to było. Natomiast myślę, że siedemdziesiąt procent tej całej powierzchni, która była tam przeznaczona, to było jednak pod zwierzęta. Ktoś, kto hoduje gołębie, super sprawa. Dla reszty myślę, że są trochę lepsze giełdy. Nie obrażając żadnych, <laughs> że tak powiem, giełd, to wydaje mi się, że no, mogłoby być trochę lepiej. Ja niestety nic nie kupiłem, nawet e, mojemu znajomemu miałem kupić ptaki. Też się nie, uzdra- nie udało, więc to szkoda, szkoda, kurczę. Bo byłem trochę napalony na te bażanciki, a tu bażantów było jak kot napłakał. Srebrne. E, jedno stanowisko było ze srebrnymi, dwieście złotych. No nie wiem, czy to się rozniosło, ta cena. dwieście złotych za samca i dwieście złotych za samicę. Znacie moje stanowisko, <laughs> jeśli chodzi o taką cenę za samicę bażanta, zwłaszcza że po sto do stu dwudziestu złotych można spokojnie kupić. I jeszcze jeden pan miał jednego bananowego nie w pełni wybarwionego, dopiero zaczynał się wybarwiać. Więc on chyba ten bażancik akurat, ten był chyba za sześćdziesiąt złotych, jeśli dobrze pamiętam. sześćdziesiąt albo osiemdziesiąt, jakoś tak. No ale bananowy mnie nie interesował, więc jego nie kupiłem. Ale co ja kupiłem? <laughs> Tego dowiecie się już w następnym odcinku. Co to za maszyneria, Maciej? Może część osób się domyślać, co to jest.
E, urządzenie, które pomoże mi w karmieniu zwierzaków. Powiem tylko tyle, a w następnym odcinku przedstawię co i jak. Dzięki widzowie za dzisiaj. Niedziela, trzymajcie się. Pewnie ten odcinek pojawi się w poniedziałek, więc <laughs> nie śmiejcie się. Różnie to bywa u mnie, nie zawsze mam czas od razu zmontować. Dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się, widzimy się w następnym... A, pozdrawiam jeszcze wszystkich, którzy mnie rozpoznali. Kilka osób ze mną zagadało, dziękuję. Bardzo fajnie porozmawiać. Strzelono mi temat giełdy w Bodzentynie. Bodzentyn? Chyba tak dobrze mówię. Muszę sobie rozkminić. Tam chyba druga i czwarta niedziela. Yy, druga i czwarta. A ponoć jak piąta wypada w miesiącu, to że jest super wtedy giełda, bo z tych wszystkich giełd się tam zjeżdżają. Muszę sobie to roz-, yy, popatrzeć. Być może się tam wybiorę. Na razie jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Dzięki, trzymajcie się. Cześć! Tutaj wam zdradzę rąbka tajemnicy. Nie ruszam kamerą, nawet nie zmieniam perspektywy, tak żeby wam za dużo nie zdradzić. W najbliższym odcinku dowiecie się co i jak.